Dzie, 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 dzień dobry bardzo, Bogusia Adryan. Miło mi, że ze mną jesteś. Na co dzień uczę tańczyć baciatę, salsę, tańczę też inne style, chociaż jeszcze ich nie uczę, kto wie. Może za jakiś czas. Fajnie, że jesteś. Zaczynamy dzisiaj z kolejną e, serią edukacyjną, a właściwie z kolejnym tematem serii edukacyjnej, mówiąc bardziej mm, prawidłowo, nazwijmy to. I teraz tak, dlaczego, kiedy nie warto uczyć się tańczyć na przykład z YouTube'a, z jakichś takich platform? Co nam to daje, kiedy możemy próbować się inspirować, a kiedy nie ma to większego sensu? Już Tobie, mój drogi, moja droga, tłumaczę, jak ja to widzę. Oczywiście możesz mieć inne zdanie. Bardzo Cię proszę, nie oceniaj na samym początku tego nagrania, czy też nawet na końcu jakoś tak, wiecie, hejtowo ten, tego nagrania, tylko spróbuj jakby zastanowić się, przeanalizować te moje argumenty, ten, to moje spostrzeżenia i zobacz, czy przypadkiem nie robisz dzięki temu błędów. I teraz tak, jeśli jesteśmy na etapie osób początkujących, czyli kiedy zaczynamy tak naprawdę przygodę z tańcem, to jest naj, naj, jakby najmocniejszy, najważniejszy, jeden z najważniejszych momentów, gdzie nabierasz, mój drogi, moja droga, pamięci mięśniowej i nabierasz e, dobrych albo złych nawyków. W momencie, kiedy nie masz instruktora albo osoby, która dosłownie się zna na, na tym, co robisz, tak, czyli na przykład na tańcu, tutaj mówimy o tańcu, no to siłą rzeczy nikt nie będzie w stanie Ciebie skorygować. Twojej postawy, Twojego ruchu, do tego, czy tańczysz w obrysie ciała, czy jesteś gdzieś tam po, poza Ciebie wywala, krótko mówiąc, tak? Tracisz balans. Kiedy tańczysz na stawach, tak? A kiedy tańczysz na mięśniach. I teraz, o matko, tak, tych elementów jest jeszcze więcej, mój drogi, moja droga. Teraz tak, fajnie jest mieć osobę, która Ciebie skoryguje. Fajnie jest mieć e, lustro między innymi, na przykład, tak, e, miejsce, jakiś taki, powiedzmy, nazwijmy to parkiet, czy po prostu jakieś panele, płytki, coś, co się gdzieś tam w miarę możliwości daje, e, daje możliwość Tobie po prostu się ślizgać i tak dalej. Pracować normalnie stopą. Jeśli masz możliwość, to oczywiście jeszcze jakieś obuwie albo skarpetki, co tam preferujesz, w zależności gdzie tam tańczysz, czy w domku, czy gdzieś na sali. No ale umówmy się, nawet jeśli masz spoko parkiet, nawet jeśli masz dobre buty, dobry strój, tak wygodny, lustro i tak dalej, a nie masz osoby, która da Ci na przykład feedback, albo dopiero zaczynasz i nie masz jakby punktu odniesienia do czego, na co masz zwracać uwagę, no to będzie Ci trudno łapać dobre nawyki, nie? Może być sytuacja taka, że nabawisz się szybciej lub później kontuzji, bo nie ma kto Cię korygować. Na przykład, nie bez powodu, wiesz, mój drogi, moja droga, gdzieś tam, jeśli nie umiemy ćwiczyć, to fajnie jest poprosić o pomoc na przykład trenera personalnego, nie?
No i tak samo będzie w tańcu, zwłaszcza na tych pierwszych etapach, gdzie no nie wiemy jeszcze, co robimy dobrze, jak powinno to wyglądać, czym się sugerować, tak? Jak duży lub mały ruch robić, czy ma być płynny, czy ma, ma być przerywany i tak dalej, i tak dalej, w jakim rytmie, nie? Żeby gdzieś tam nie robić sobie krzywdy po prostu. I teraz chciałabym, żeby to nagranie jakby od razu może z góry nie oceniało mnie, czy, czy tego, co mówi i tak dalej. Spróbuj, mój drogi, moja droga, zastanowić się na, nad tym, co teraz Tobie gdzieś tam przekazuję i zobaczyć, czy przypadkiem nie wkradają Ci się takie błędy. Z mojej perspektywy nie do końca poprawne jest to, żeby zaczynać od YouTube'a. No bo na przykład właśnie nie ma, masz, jakby pielęgnujesz sobie jakieś nawyki, nie zawsze one będą ok. W momencie, kiedy tańczysz, tańczyłeś jakiś inny styl wcześniej, no to możesz mieć już jakieś tam, wiecie, wyobrażenie na to, że ten ruch będzie dla mnie prawidłowy, bo pamiętam, że z zajęć tango na przykład to i to. Albo mogę zrobić tak szeroki ruch, jeśli będę na przykład osadzony w parkiecie, tak? Uziemiony, inaczej nazwijmy to, i będę na przykład izolować ruch, czyli na przykład izolować e, tylko klatkę, nie? Ruch klatki, a biodra na przykład i cały dół stoją i tak dalej, i tak dalej. E, więc w niektórych przypadkach e, trening, a właściwie takie obserwowanie, inspirowanie się, i mam nadzieję, że to jest bardziej inspirowanie się jakimiś e, innymi figurkami, innymi kombinacjami, innym rodzajem ruchu i tak dalej, dzięki YouTube'owi, e, no, będzie mógł być, będzie mógł być, będzie dla Ciebie ok w momencie, kiedy masz już jakąś świadomość. Jeśli totalnie nie masz pojęcia, od czego, od czego zająć i będziesz próbować robić jakieś ruchy, nie jestem pewna, czy będzie to dla Ciebie na dłuższą metę korzystne, czy będzie to dla Ciebie zdrowe, tak? I teraz właśnie, jeśli jesteś totalnie zerowy, spróbuj zainwestować tą godzinę, dwie, w zależności od tego, ile możesz sobie pozwolić, ile masz czasu, funduszy i tak dalej, pójść sobie na takie zajęcia, najlepiej grupowe, no bo od razu też łapiesz kontakt z innymi ludźmi, możesz wymieniać się jakby perspektywą, swoimi doświadczeniami, swoimi jakimiś obawami e, właśnie z grupą, z instruktorem też przy okazji, bo on jest dla Ciebie. On, ona, tak, ja też uczę tańczyć e, w Warszawie, więc jakby ja też z przyjemnością Tobie pomogę. Mam nadzieję, że jakby rozumiesz to, ten punkt jakby widzenia, tak, tę ścieżkę. I teraz fajnie jak inspirujesz się, fajnie jak sobie nawet dajesz jako challenge jakby szukanie inspiracji, nowych figur, nowych rozwiązań, nawet w pewien sposób odtwarzanie, zwłaszcza na początku, jak powtarzamy jakąś sekwencję, na przykład z YouTube'a. Jeśli jest to jeszcze przy, przykładowo do, naliczenie, to już w ogóle fajnie, bo wtedy ta osoba pokazuje Ci jakieś podstawowe tipy i tak dalej, gdzie powinno być skierowane Twoje ciało, jak długi krok zrobić, e, jak ustawić klatkę i całe ciało, gdzie twistować nogi i tak dalej. To jest wtedy okej, w momencie, kiedy jesteś na wyższym poziomie, takim bardziej już mm, świadomym poziomie.
Nie chcę mówić, że to będzie dopiero na P dwa albo P dziesięć, nazwijmy to kolokwialnie, czyli podstawowym którymś tam, czy to będzie dopiero na średnio zaawansowanym, bo dobrze wiemy, moi drodzy, że często nasz poziom nie jest adekwatny do tego, co gdzieś tam nam pokazuje nasz system nauczania, czyli po ośmiu zajęciach jestem już po P jeden. To jeszcze jako tako w momencie, kiedy nie gubisz się z krokami i tak dalej, jest ok, ale im dalej w las to P trzy, P cztery, czyli kolejne poziomy, S-ki i tak dalej. Wiemy doskonale w głębi serca, że często przeskakujemy te poziomy, na przykład. Albo mamy już jakieś doświadczenia z innych zajęć i tutaj e, gdzieś tam po prostu przeskakujemy, bo nie chcemy się nudzić na przykład, albo chcemy potańczyć z kimś e, bardziej zaawansowanym, kimś, z kim już właśnie ktoś Ci bardziej pomoże, niż Ty będziesz musiał komuś, musiała i tak dalej, i tak dalej. No właśnie, więc to jest pojęcie względne też, na którym poziomie tak rzeczywiście jesteśmy, gdzie przerobiliśmy jakieś tematy, rozumiemy je, potrafimy je wykonać, a tym, gdzie rzeczywiście mm, przeszliśmy, dosłownie przebyliśmy, tak, jakąś podróż na danym poziomie, na, będąc na zajęciach tanecznych, nie? Ale myślę, że tutaj jakby wiadomo, to jest kwestia indywidualna każdej osoby, jak się czuje, jak wygląda w tańcu, co potrafi zrobić i tak dalej. O tym jest w innych filmikach, także od-, odsyłam Ciebie do zobaczenia następnych tematów zaraz po tym. No i teraz ja jestem ciekawa, czy Wy się, moi drodzy, z tym ze mną zgadzacie. Czy serio nie ma sensu, albo nie, nie, nie jest do końca dobre, z tym sensem to wiecie, jak to jest, na poziomie podstawowym uczyć się z YouTube'a, tak? Na przykład, jeśli chodzi o kroki, tak? Ja nie mówię, bo jeśli ktoś pokaże Ci basic, nie? Na przykład na ta-, w takim filmiku i pokaże Ci, dlaczego masz ciężar ciała na tej nodze i tak dalej, masz to lustro przed sobą, gdzie możesz patrzeć na wideo i patrzeć na siebie w lustrze, sobie stopować i tak dalej, zwolnić na przykład ten, te tempo i tak dalej. To myślę, że to jest okej, bo jesteś w stanie to zrobić. Jeszcze w zależności od tego, czy masz właśnie taki zmysł, gdzie jesteś w stanie połączyć kilka punktów, e, jakby wiecie, o co chodzi. Czasami jesteśmy w stanie skupić się tylko na jednym elemencie i trzymanie, tak, jednego elementu za chwilę drugiego, trzeciego jest czasami, wiecie, dużym wyzwaniem. Na początku będzie to trudne. Nie mówię, że jest niemożliwe, ale dla wielu osób no nie będzie to na dłuższą metę, wiecie, wartościowe. Jakieś elementy spróbujemy na przykład przenieść do naszego tańca albo do naszej nauki tańca, a inne gdzieś tam będzie, będą nam umykać, bo nie mamy feedbacku. Po prostu. No i tak jak mówię, na początkującym etapie będzie to bardzo trudne dla Ciebie. Jeśli masz ochotę, to sobie spróbuj, przetestuj. Później fajnie jest, wbrew pozorom, mój drogi, moja droga, się nagrać. To, czego się nauczyłeś, nauczyłaś, czy to tańcząc sobie sam, czy z drugą osobą, sama, tak? Czy z drugą osobą.
No i wtedy zobaczyć, wiadomo, że na, na poziomie podstawowym będzie to duża różnica między tym, co robią instruktorzy, a tym, co to robisz Ty, ale myślę, że każdy z nas wbrew pozorom, bo tutaj wiadomo, mogą być hejty, od razu jakieś tam inne oceny i tak dalej, może widzieć, czy robimy podobną rzecz, nawet jeśli nie robimy tak bardzo zgrabnie na tym podstawowym etapie, tak, bo na przykład nie płyniemy sobie ciałem, nie pracujemy, czy robimy podobną sekwencję, albo gdzie jest nam niewygodnie, potem możemy stopować, tak, jeśli bardzo chcemy uczyć się w taki sposób i sprawdzać, jak na przykład ktoś układa stopy, tak, czy twistuje, czy wchodzi właśnie na odblokowaną nogę, czy idzie na pro-, wchodzi na prostą i dlaczego, tak, czy to argumentują i tak dalej. Stety lub nie, ale te wszystkie kursy online, yy, kursy online, nazwijmy to filmiki, tak, edukacyjne, często nie pokażą Ci tak dużo, wiesz, tych wszystkich ważnych elementów, czyli jak na przykład y, przy obrotach łapać fokus, tak, albo gdzie właśnie, czyli gdzie patrzeć, tak, w którym kierunku, żeby nam się nie kręciło w głowie, wiecie o co chodzi, to jest normalne, ale nie zawsze jest na to przestrzeń właśnie na takim, na takiej platformie, w takim filmiku. Nie każdy też o tym powie. Czasami świadomie instruktor, instruktorka powie Ci, mój drogi, powiedziałam o tym, o tym, o tym i o tym. Brakuje jeszcze kilka elementów, z, jakby z pozycji nagrania nie jestem w stanie idealnie pokazać Ci, jak to wygląda, bo nie mam Ciebie przed sobą. Wiesz, o co chodzi. Nie każdy o tym też powie, a jako osoba, mając jakiś zestaw informacji, myślisz, że to wystarczy i to jest e, najważniejsze. I tak, i nie. Taka jest moja perspektywa, nie? Także jestem ciekawa, czy korzystasz z takich nagrań, e, czy właśnie na przykład później się nagrywasz, patrzysz, jak to wygląda, żeby mieć porównanie, czy robimy tę, ta, ta, taką samą sekwencję, taki sam ruch wykonujemy, czy gdzieś tam na przykład nie. Czy się wyrabiamy, bo możesz, e, może instruktor pokazać Ci do szybkiej muzyki albo do średniego tempa, a to będzie dla Ciebie za trudne. Czy pokazuje Ci, jak przygotować ten ruch, tak? Czyli jak zrobić tą preparację przed ruchem docelowym. Bo w każdym jakby momencie, w każdym elemencie tańca powinniśmy robić przygotowanie. Czy ono jest, czy go nie ma, czy o tym Ci ktoś mówi, tak? Na tym YouTubie, Instagramie, TikToku i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że na, pod-, na poziomie podstawowym nie będzie to aż tak dobrze, ta, aż tak ważne dla Ciebie. Będziesz chciał, chciała wykonać daną sekwencję ruchu albo dany ruch, tak? W danym rytmie i tak dalej. Ale docelowo na poziomie wyższym, tak? Fajnie, jeśli znajdziesz albo właśnie takie nagranie, albo jakąś platformę, gdzie ktoś Ci wytłumaczy, że, że przygotowanie również jest ważne, nie? Fajnie, jeśli bardziej sugerujemy się takimi nagraniami jako właśnie inspiracja, jako znalezienie nowego rozwiązania, niż jako główne źródło nauczania. I teraz właśnie nie chciałabym, żebyście odebrali to, że nie możecie albo nie powinniście uczyć się z takich jakby nagrań, bo ja też takie nagrania będę dla Was tworzyć, a może jak to oglądasz, to już one są. Więc spoko, fajnie, Jak zwrócisz uwagę, jaki poziom jest jakby wtajemniczenia elementów do zapamiętania zaznaczony w tym nagraniu. Czyli że to jest dla osób początkujących, czyli czytaj, będą najbardziej podstawowe informacje i te bardziej zaawansowane, czyli takie na przykład jak właśnie przygotowania, jakieś izolacje, fokusy i tak dalej, nie zawsze będą zawarte. Będzie to fajne właśnie w momencie, kiedy będziesz na tym początkowym etapie, bo tam i tak nie jesteś w stanie złapać za dużej ilości elementów jednocześnie. Nie jesteśmy w stanie po prostu. Najpierw skupiamy się na przykład na nogach, później na rękach, później połączenie ręki i nogi, tak? Albo robimy coś w miejscu, jakieś nałożenie yy, za głowę, na, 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 na mnie, na, na ciebie i tak dalej, albo w tańcu solo i tak dalej, gdzie wy, skąd wychodzi ruch, to nie zawsze będziemy mówić, że idą, idzie na przykład z podłogi, tylko będziemy pokazywać izolacyjny ruch ręką, tak, żeby na przykład nałożyć albo wyciągnąć ruch. Albo w stylingu kobiet będziemy fokusować się na przykład, e, moje drogie, na tym, żeby pomyśleć o jednym elemencie, czyli o tym, że na przykład nadgarstek mnie prowadzi do góry i do dołu, tak? A nie o tym, że idzie z parkietu do ramienia, do łokcia i do nadgarstka. Wiesz, o co chodzi? Znaczy, mam nadzieję, że rozumiesz, o co mi chodzi. Na pewnym etapie nie będzie to potrzebne, tak? Na przykład na tym początkującym, bo będzie nam zależało na tym, żeby wykonać jakąś sekwencję, a jakość tego ruchu i to, z czym ono się jakby łączy, tak? Z czego wychodzi i tak dalej, będzie często dodawane na innych etapach, tak? Tak? Na innych poziomach. Fajnie, jak zwrócimy na to uwagę, moi drodzy. Niestety nie wszystkie jakby nagrania są adresowane, tak, do każdego poziomu. Często są do albo początkujących, albo właśnie tych powiedzmy średnio zaawansowanych ze względu na długość tego nagrania i to też będzie ok. Tylko właśnie weź sobie z tyłu głowy, trzymaj taką myśl, mój drogi, moja droga, że nie wszystko będziesz w stanie usłyszeć, zobaczyć, tak? I zawrzeć dzięki takiemu nagraniu. Nagraniu? Nagraniowi? Jakoś tak. <laughs> Tak? Także to nie jest złe, broń Boże, ale nie nauczy Ciebie tak w stu procentach zacnie tańczyć. Nie? Da Ci jakąś mapę, da Ci jakieś nowe rozwiązanie, ale nie pokaże Ci wszystkich elementów, bo po prostu najzwyczajniej w świecie, szczególnie takie wideo, gdzie jest e, na przykład cała figurka od A do Z pokazana, raz, dwa, trzy robisz wyciągnięcie, pięć, sześć, siedem nałożenie, raz, dwa, trzy masz preparację, uciekasz do slajdu i tak dalej. Będzie Ci pokazywać jakiś schemat, tak? Fajnie, jeśli w takich platformach albo na takim YouTubie, tutaj nie chcę oczywiście ingerować w nagrania jakichś innych instruktorów czy pasjonatów tańca, bo takich nagrań też jest sporo, w to, czy dzielą sobie takie nagrania na jakieś, powiedzmy, pojedyncze, mniejsze segmenty, tak, partie i tak dalej, czyli to jest tylko sekwencja, tu są przepływy, tu są na przykład preparacje, a tu jest jeszcze rytmika. Raczej ludzie tak nie robią. To najczęściej znajdziesz na jakichś platformach tanecznych, tak? Swoją drogą taką platformę też będę miała za jakiś moment. E, swoją drogą właśnie, tutaj zobacz.
Nowa inwestycja, będzie nagranie dla Was wideo a propos właśnie dzisiejszego tematu, czyli będę starała się Wam pokazać na przykład jakieś bazowe ruchy albo bazowy styling i tak dalej. I też będę starała się, <laughs> nie hejtuj mnie, gdybym zamuliła, albo daj mi konstruktywny feedback, ej, zabrakło Ci tej informacji, o której mówiłaś, bo w ferworze walki na przykład, walki, <laughs> e, czasu, tak, gdzieś tam zapomniałam to dopisać albo o tym wspomnieć. Powiedz mi w takim razie, postaram się o tym pamiętać, ale wiecie, jestem wciąż tylko człowiekiem, żeby właśnie dopisać, co, co będzie w danym filmiku, tak? Czy to jest poziom tylko baza, bez żadnego, wiecie, uwzględniania, skąd wychodzi ruch, albo jakie jest liczenie i tak dalej, chociaż liczenie powinno być zawsze w moim przekonaniu, albo rodzaje, w jakim tempie mogę wykonać ruch i tak dalej. Mm, także zachęcam Cię do tego, żeby się inspirować, żeby sobie szukać nowych rozwiązań dzięki temu, ale nie skupiać całej, konkretnie calusieńkiej nauki tylko na tym. Bo fajnie, jak ktoś może Ci pomóc, fajnie, jak może ktoś Ci pokazać, wiesz co, ale teraz stoisz troszkę nie, nie tak, jak powinieneś. Jak stoisz w taki sposób, jesteś na piętach. Więc albo jak stoisz na prostych nogach nieodblokowanych, to tańczysz na stawach. Albo wpadasz na nogę, nie? Staraj się wybijać do góry, a nie podbijać na przykład kroki do góry, kolana do góry, nie? Wiem, że dzisiaj trochę więcej gestykuluję niż zwykle. Mam nadzieję, że aż tak bardzo Wam to nie przeszkadza. Też staram się o to ograniczyć, ale wiecie, nie? Ja jestem trochę nad, nad, nadruchowa jakkolwiek, więc nie zawsze jest mi super łatwo siedzieć, wiecie, w miejscu i być super spokojna. No właśnie, jestem ciekawa, jakie są Wasze doświadczenia, jeśli chodzi o nauczanie. E, ile jesteście w stanie, albo byliście, albo i tak dalej, z, wyciągnąć z takich nagrań. Czy zgadzacie się z tym, że nie wszystko jesteś w stanie nauczyć się z takiego nagrania? Hmm? I fajnie właśnie, jeśli nawet, mój drogi, moja droga, może oglądasz mnie, a sam, sama robisz takie nagrania w jakiejś tam branży, nawet to nie musi być taniec, a masz coś swojego, spróbuj od razu uzasadniać swoje nagranie do jakiejś grupy docelowej. Taka rekomendacja, czyli jeśli zajmujesz się zupełnie inną branżą, na przykład, a robisz takie nagranie edukacyjne, to powiedz, że to będzie na przykład baza, że to, to nagranie nie będzie miało w całości, nie? I tak dalej. Taka jest moja rekomendacja. Wydaje mi się, że to jest takie przy okazji fair i w razie czego też od, odrzuca taką falę hejtu, wiecie. Jeśli powiesz, to jest na przykład kombo dla średnio zaawansowanej, ale jest to same kombo i na przykład nie będzie solo wytłumaczenia, co robię ja jako osoba, tylko będzie jako kombo, kom, yy, jakby rozwiązanie, żeby pokazać Ci przejście między jednym a drugim. Nie skupiamy się tutaj na przykład na aspekcie body movementu, tak? Tylko idziemy po szablonie, jakkolwiek, wiecie, myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Albo właśnie dzisiaj skupiamy się na body movemencie, także spróbuj stanąć tak i tak, otwórz klatkę, zamknij, miej oddech, tak, spokojny, nie zapominaj o oddechu i tak dalej, i tak dalej. To jest, wydaje mi się, że fajne też, uświadamiające ludzi, czego mogą się spodziewać z tego nagrania.
No właśnie. Myślę, że dzisiaj nie muszę aż tak bardzo przedłużać. Wiem, że niektórzy bardzo mnie proszą o te dłuższe nagrania, ale to nie o to chodzi, żeby robić ilość, wiecie co, o co chodzi, albo długość, tylko jakość. No właśnie. Daj znać, co sądzisz o tych nagraniach wideo, czy zdarza Ci się uczyć właśnie z YouTube'a. Jeśli masz nagrania z lekcji, tak, albo po lekcjach, to będę, będzie dużo łatwiejsze dla Ciebie, zwłaszcza jeśli trenujesz regularnie, bo masz jakieś tipy, tak? Jakieś informacje, które mówił, mówiła Tobie instruktorka, instruktor na zajęciach, więc nawet jeśli oglądasz to wideo, to przypomina Ci się, a wiesz co, Dominik mówił o tym, żeby gdzieś tam wyciągać na siedem, osiem albo y, trzy i cztery, nie? Żeby robić tę preparację. A Bogusia mówiła o tym, że za każdym razem jak rotujesz klatkę, spróbuj też rotować stopy, żeby, nie, żeby gdzieś tam kostki kolana nie, nie cierpiały. Więc zobacz, zobacz teraz, tutaj stanęliśmy tak, a spróbujmy zrotować się na śródstopiu, tak? Odblokujmy kolana, nie? W nogach, albo miejmy tą przysłowiową kartkę papieru pod piętami, żeby móc normalnie balansować. Wybijajmy się z parkietu, bo oni o tym mówili. Fakt, że tutaj robią bardziej na raz, dwa, trzy szablonowo, ale jak tańczyli, to pamiętam i tańczyliśmy z nimi, to mówili o tym i o tym i o tym. Będzie Ci łatwiej, tak? Po takim filmiku. I nie bój się nagrywać filmików, nie bój się prosić, nawet jeśli nie tańczysz baciaty tak jak ja, tylko jakiś inny styl, nie bój się prosić instruktora o to, żeby, żeby zatańczył albo do liczenia, albo do muzyki, w zależności jak wolisz. Fajnie, jak masz i do liczenia, i do muzyki swoją drogą. Tak samo fajnie jest tak, z takich filmików na YouTubie, czy na innych platformach, czy po prostu się uczyć, gdzie masz i do liczenia właśnie, bo wiesz dokładnie, gdzie, jaki to jest rytm, albo do jakich słów, tak, wykonujesz dany, dany ruch. No i właśnie, no właśnie, do liczenia do muzyki. Myślę, że na tym możemy dzisiaj zakończyć. Zachęcam Cię, mój drogi, żeby w razie czego nie rezygnować z tego, ale żeby się tym inspirować, ale mimo wszystko, jak nawet ćwiczysz sobie sam, sama, a zapytaj instruktora, instruktorkę gdzieś tam, nie? Możesz mnie zapytać na jakiejś przerwie albo na jakichś zajęciach indywidualnych, jak do mnie chodzisz. Ej, słuchaj, widziałem to i to i tak dalej. Ja czasami pracuję z kursantami właśnie, e, którzy mówią, ej, słuchaj, Bogusia, widziałem e, to i to, mm, chciałbym to z Tobą zrobić. E, mniej więcej znam zarys, ale powiedz, gdzie mogę to podrasować, gdzie będzie bardziej wygodnie, prawidłowo i tak dalej, i tak dalej. Mówię, spoko, dajemy żółwia i lecimy z tematem, nie? Taka rekomendacja ode mnie dla Ciebie dzisiaj i no właśnie, spróbuj też uczyć się sam, sama we własnym zakresie, kombinować, szukać inspiracji i nie szukać inspiracji od jednej osoby, tylko ślepo tutaj, tylko od niego, od niej się uczę, tylko sobie miksować, zobacz, który instruktor, instruktorka albo instruktorzy, bo to nie musi być tylko jedna para, trafia do Ciebie na tyle, że wiesz, co masz ćwiczyć, wiesz, jak masz ćwiczyć, na co zwracać uwagę, no i przy nich czujesz, że progresujesz, tak? Chodź do osób, które Albo ucz się od osób, które dają Ci takiego, wiecie, kopa do działania motywacyjnego, a nie, spra- a nie jakby sprawdza, sprawiają, że gdzieś tam po tych zajęciach czujesz się wypompowany i masz wrażenie, że kurka wodna, to nic nie działa. Nic ani nie usłyszałem, ani nie wiem, co mam zrobić i tak dalej, i tak dalej. Nie? Czyli to musi być dobre dla Ciebie. Ucz się tańczyć świadomie razem ze mną. Baw się tańcem. Zapraszam do siebie, zapraszam do dania sobie suba, lajka, a to jest like, <laughs> suba na moim kanale, tak, możesz dać dzwonek, tak, kliknąć, dać dzwonek, kliknąć w dzwonek, żeby tam gdzieś tam te powiadomienia przychodziły. Zawsze możesz sobie później zaplanować, żeby zrobić sobie albo maraton, albo każdego dnia obejrzeć jedno wideo, pod, y, udostępnić komuś lub u siebie, jeśli czujesz, że to jest wartościowe i to gdzieś tam daje Tobie radość, tak? Sprawia, że chce Ci się progresować, no i świadomie żyć też przy okazji. Zachęcam do następnego filmiku, zobacz, co tam dla Ciebie przygotowałam i na jakie pytania, jakieś wątpliwości, albo jak rozwinęłam jakiś konkretny temat, bo jest ich sporo i będzie jeszcze więcej. Do zatańczenia, moi drodzy, buziaki.